Ale Krysia, co to jest za ślad? Bo ja to skopię, poczekaj, nie wiem, czy to możemy zebrać.
Wiesz co? Właśnie chciałem mu to zapytać, co to jest, ty?
Mold piece? Co to jest mold?
To jest pleśń chyba.
To można jeść, obrzydliwe!
Fuj, pleśni się nie je przecież, nie?
Nie, ja tego nie jem, ja tego nie... O,
Czemu ja to zjadłem?
Co tobie jest? Co tobie jest?
No nie wiem, stary, miałem jakieś dziwne efekty, ale już jest w porządku chyba, jest git.
Nie, obrzydliwe, obrzydliwe, obrzydliwe. Dobra, nie dotykajmy tego, ale to do czegoś prowadzi.
Co jest? To jest normalnie w wiosce.
Jest wioska, jest... O, widzę coś, widzę coś, widzę coś! To jest tablica.
Tak to jest, jak się nie sprząta kanapek szkolnych.
<laughs> Obrzydliwe!
Z wakacji.
O nie, w takiej śniadaniówce to tak wygląda.
Patrz tu.
Uwaga! Nadciąga infekcja! Stwórzcie jak najlepsze przedmioty, żeby przeżyć.
Stwórzcie.
Powodzenia.
Co? I to w tej wiosce wszystko się będzie działo?
To jest infekcja?
Panie tutaj villagersonie, nie proszę żadnych infekcji tutaj nie wprowadzać.
O nie. Infekcja pleśni! Niech się schowajcie się, chłopaki. Chłopaki, villagerzy, idźcie się schować.
Do domu, do domu, kwarantanna. Halo, halo.
Dobra, Krysia, zacznijmy od tego, że trzeba zebrać drewno, siano i...
Dobra, dobra.
Musimy stworzyć jak najlepsze przedmioty. Ja nie wiem, co to jest za infekcja.
Są jakieś skrzynki. Ja sobie pozbieram coś tam z tych skrzynek tutaj, bo widzę, że są.
Dobra, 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 moi drodzy, nie wiem, ja żadnej infekcji w Minecrafcie, oprócz apokalipsy zombie, bo zombie to też infekcja tak naprawdę.
No tak, tak, to jest infekcja, inwazja zombie.
A tu będzie może jakaś infekcja totalnie inna, więc przygotujmy się po prostu na wszystko.
Zobaczymy, może być ciekawie. Ej, dobra, wiesz co? Ja tam widzę w ogóle jakieś fajne lokacje, można tam też się przejść.
O kurde, chcesz tam iść?
No, ja musiałem tam pójść.
Tylko dobra, to musimy jakieś rzeczy stworzyć, tam może będą jakieś lepsze itemki.
No, to prawda.
Jakieś żelazne, cokolwiek musimy mieć, żeby przeżyć. Nie wiem, co tu się będzie działo, nie mam pojęcia.
O. A widziałeś kowala w tej wiosce? Ej, stary.
A jest?
Tam są jakieś zwierzęta fajne.
Powiedz, że jest, powiedz, że jest.
No właśnie nie ma nigdzie kowala.
No nie gadaj.
Niestety, nie ma nigdzie kowala.
Przeszukajmy, przeszukajmy może budynki, może będą jakieś bronie czy coś. Dobra, poszperajmy po domkach, ja bym sobie jeszcze sianko zebrałem, to ja już robię tak, crafting, pierwszy kill off, cyk, proszę bardzo, pierwszy kill off, widzowie, co to będzie za infekcja?
Jest, jest, jest.
Nikt tego nie wie. Czekaj, zrobię nam od razu ten.
Ale wiesz co? Wydaje mi się, że przede wszystkim musimy współpracować ze sobą, bo to może być bardzo niedobra infekcja, no.
A co jak ty mnie zainfekujesz?
O, jestem zombiakiem.
Nie, nie, przestań, właśnie nie wiem, co to jest, stary, bo to nie wygląda... Czy zombie?
No nie wiem, zobaczymy, no, zobaczymy. A dobra, bo ty jeszcze zbierasz więcej.
Zombie się po prostu gryzły, czekaj, robię ci kill off.
Ej, dobra, chodźmy po tych domkach jeszcze zobaczyć, bo tam jeszcze pewnie jakieś skrzynki będą.
Dobra, trzymaj kill off, to już się przyda.
Dobra, dobra, dobra. Wezmę crafting, wezmę.
Dobra, chodź, sprawdźmy, ale nie ma kowala, bez kowala to nie jest to samo. Jest łóżko, kliknę sobie łóżko.
No to prawda, ale to są w ogóle też jakieś inne te. Ej! Co ty masz?
O kurde, ta infekcja będzie tak mocna, że są takie bronie?
Ej! Co ty masz, stary? Ej, to poczekaj, to poszukajmy inne domki, inne domki.
Tutaj.
To coś jest.
O kurde!
Co masz? Dobra, biorę, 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 biorę.
Weź sobie. Jakie OP, co jest grane?
Mam shotguna, stary, ale zobacz, to jest jakiś muł w ogóle u góry.
To jest przez...
Chyba tylko jakaś tam muł, taki no, zwierzak.
Co jest? A, to jest żubr!
No, a, no właśnie tak myślałem.
Kolejny karabin! Milion naboi, już ci go daję.
Gdzie, co masz? Ale dwa są karabiny?
Tu jesteś, trzymaj. Tak, i milion naboi.
O, ej, dobra, to weźmy sobie to i chodźmy do tych nowych miejscówek, tam musi też coś być fajnego.
Dobra, i właśnie, żebyśmy ich pomogli psem pozabijać. Ty masz już buty!
No, znalazłem sobie buty.
<laughs> Świetne, świetne buty.
Chodź, tutaj widziałem coś, tutaj coś widziałem.
Czekaj, zabiję tego. Dawaj go, ale szybko!
Elo! Zrób sobie, co tam masz z tego.
Tak, od razu zrobię sobie
O, tutaj widzę dwie miejscówki, to możemy pójść.
kilofik. Kurde, dużo rzeczy tu jest, strasznie dużo, a ta infekcja nie wiadomo kiedy nadciągnie.
Czekaj, masz crafting, masz crafting.
Możesz zarzucić, ja już wstawiam, cyk.
Masz. Wow, ale się bujam, stary, z tymi brońmi, ty.
Dobra, <laughs> ale się bujam.
Ale się bujam się, bujam się.
Mieczyk? Nie wiem czy robić, dobra, mieczyk.
Nie no, stary, bronie nam się spodobają, nie?
Dobra, to starczy, dobra, mam kilof, mam. Zrobię sobie tylko... Kurde, przydałaby się jakaś sikierka jeszcze.
A po co ci siekierka do tego, aha, do drewna? Czy do bicia?
Tak, no. No i do bicia, i do tego.
No dobra, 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 dobra.
Dobra. Chodź, no musimy zebrać jakąś zbroję, nie...
Ej, chodź tu za mną, chodź, za mną, chodź, chodź, chodź.
Nie wiadomo kiedy... Co tam jest?
Cofnij się, co?
Tam jest jakiś trup.
Oj, właśnie, dobra, ale nieważne, chodź tutaj, chodź za mną, znalazłem coś, tu.
Dobra, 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 dobra.
Patrz.
Co to?
Tu jest, stary, jakiś cmentarzysko.
<gasps> Ty, cmentarz!
I tam jest jeszcze jakaś jedna budowla, dawaj.
O kurde, wbijamy na cmentarz.
Wbijaj, wbijaj, tylko ciekawe, czy są jakieś itemy. Ej!
Kurde, przerażające!
Widzisz to, stary?
A będzie coś w grobach?
Właśnie nie wiem, bo chcę to sprawdzić, bo tu... Nic tu nie widzę.
Nie, nie, pustki.
Płoski to nic nie ma, są tylko jakieś groby.
To tam, dobra, ja bym założył te czaszki, żeby się nas bali.
Ej, to nie jest taki głupi pomysł w ogóle. Tylko daj mi, bo masz dwie...
Będą się nas bać.
A dobra, wezmę sobie nową.
Weź, weź, dobra, idziemy co tam do tego? Do pillagerów?
To jeszcze cofnij się, tutaj jeszcze jedna jest rzecz.
Co to lata?
To.
Gdzie ty jesteś?
Tam jeszcze, chodź.
Tam jeszcze coś jest? Ej, od Wardena coś!
No. No właśnie widziałem, ale to jest ciekawe. Wow. Padłem. O, pozdro.
Uważaj, to jest coś... O kurde.
To o kurde.
To jest przyzywacz Herobrine'a?
To ma być, stary.
Ej, nie, nie dotykaj tego, nie dotykaj tego, nie dotykaj.
Myślisz?
Wygląda... Ja, dobra.
Ej, to jest krówka martwa.
A tego się nie da zniszczyć. Gdzie?
Krówcia.
O nie, to pewnie infekcja.
Ale czemu to nie ma itemów?
Nie wiem, chodź, chodź do tej wieży pillagerów.
Halo. O dobra. Tam też coś było, no.
Bo to są jakieś straszne miejsca po prostu, a tam może cokolwiek, jakieś itemki będą.
Tak, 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 tak.
Potrzebujemy jakiejkolwiek zbroi, nie wiadomo kiedy ta infekcja nadejdzie. I to jest najgorsze. Co? No to jest dobra, ten ptak jest zbugowany? On lata w miejscu.
Ja do niego strzelam.
Patrz, widzisz to?
Czekaj.
Ej, on jest nieśmiertelny! Nie, zabity.
Nie, dostał dwa hity, dostał dwa hity.
Dobra, w nim nic.
Ej! Uważaj przed tobą.
Kurde, co tu się dzieje? To jest jakiś inny świat. Dobra, dawaj, atakujemy ich.
Są pillagery!
Oddawaj wszystko, co macie!
Dobra, czekaj. Ej, mam zbroję!
Złote jabłko, przyda się.
Mam zbroję, stary.
Dobra. Ty kolejny golem.
Dobra.
Zabijamy tego golema.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ej!
O!
Dawaj, git, git, git.
Ale OP, ale OP.
Są dwa golemy, stary, dwa golemy.
Ale OP, jak to szybko się zabija. Dwa golemy?
Dobra, tak, dwa ukryte. Chodź do tego, do wieżyczki.
Oła, prawie mnie zabił!
To!
Prawie mnie zabił golem.
Golem, dobra, stary. To na górze, ale ej, tutaj nic nie mam w tej wiosce.
Muszę zjeść, muszę zjeść. Nie mam craft... Mam crafting.
No to git. Ale stary, cześć to, że tutaj nie ma nic w tej wieżyczce?
Robię jedzenie. Nie ma żadnej zbroi?
Nic, totalnie nic nie ma. Ale wiesz co?
Kurde.
Dobra, to jest jakiś pilarz. Ej, aleje tu są.
Cyk. Dobra, mam chleb. Chcesz chleba?
Jeszcze jeden.
Czekaj, nie mogę wyjść, bo ja zginę. Mają mnie na hita.
Dobra, dobra, dobra. Czekaj, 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 to ja cię obronię.
Brońmy, brońmy, brońmy.
A masz! A masz!
Dobrze, tu jest siano, golemów tu nie ma kolejnego. <gasps> Tu jest duszek!
No właśnie, aleje to są, no.
One zbierają rzeczy, nie?
Ale.
Zabijać je czy nie?
Nie, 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 one to są twoje ziomale. Tam jeszcze coś jest, zobacz, tutaj, to wygląda nieźle.
Są moje... Kurde, ty masz całą zbroję złotą!
No i git, to...
Au!
Sorry, to był prank. No i git.
Czy tam nic nie było? Dobra, kolejny, czekaj, widzę kolejnego golema, widzę kolejnego golema.
Złota zbroja najlepsza. Tu coś jest. O, stary.
Ej! Czemu się noc zrobiła?
Bo ja tu wszedłem, to jest tu.
Ty tam wszedłeś, się noc zrobiła?
No.
Co ty gadasz?
Patrz. Ej! Beczka. Ej, miecz tu!
Gdzie?
Miecz se weź.
Mieczyk, let's go!
Ej, dobra. To jest trochę straszne, ale czemu się zrobiła noc?
Świeczki. Zbieramy powoli te itemy, zbieramy, jest git.
Dobra, stary, to jest powalone, nie? Czy ty to widzisz, co jest w środku?
Gdzie?
No ogólnie ten budynek, jak to wygląda.
No nie no, ogólnie jest przerażający, tu jest jakiś krzyż, co to jest?
Co to ma być w ogóle?
Kurde, infekcja się za niedługo zacznie pewnie.
No na pewno, może powinniśmy wrócić do wioski, może co?
Czy ja zabiję tego golema. Dobra, dobra, wróćmy do wiochy.
Dawaj do wioski, stary, dawaj, wrócimy.
Zabiję tylko tego golema.
Dawaj, dawaj, golema.
Golemiak, umieraj! Dobra, zginął.
Pokonajmy tego golema, stary.
Dobra, ja zabieram sobie jeszcze ten... Ej, co to za dźwięk?
Jaki dźwięk?
Co to za dźwięk?
To, nie słyszę nic. To jest...
Słyszę jakiś dźwięk.
Jaki dźwięk, stary?
Słyszałem jakiś taki przerażający bas.
Przerażający bas?
Nie, nie żartuję, nie żartuję.
Może bas Astra, stary?
Nie żartuję, serio. Dobra, wróćmy do wioski, bo tu za ciemno.
Może bas... Ała, spadłem. Dawaj, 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 no.
Czemu się nagle noc zrobiła? No nie mogę.
Może powinniśmy pójść zaraz spać.
A, idą do mnie!
Ej, on znowu... Co to jest, stary? Dobra, uciekajmy stąd, uciekajmy stąd.
Dobra, spadam, spadam.
Musimy zobaczyć, co z tą infekcją jest. Chodź.
Kurde, za dużo ich plecy.
Dawaj, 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 dawaj. Ej, coś tam jest w wiosce!
Gdzie? Co? Gdzie?
No nie widzisz koło studni!
O fuj!
Co to ma być?
To jest ta infekcja?
No nie wiem, na to chyba wygląda. Dobra, stary.
Ej, dlatego był taki dźwięk.
To był właśnie ten dźwięk tego?
Kurde, my tego...
O fuj.
No bo to są moby.
Dobra, ale co to w ogóle jest? My to powinniśmy pokonać, stary.
Ile mam dużo.
Ej, patrz!
Kurde, pioruny nawalają w to. Ja nie wiem, czy my tam możemy podejść.
I dobra. No dawaj, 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 no co, a co będziemy robić, no?
Chodź. Ja nie mam zbroi, ja muszę zbroję sobie zrobić, czekaj.
Stary, to co zrób zbrojkę.
Dobra, cyk, chociaż to.
Ona jest bardzo potrzebna, kurczę.
Kurde, i nic więcej sobie nie zrobię, nie mam nic.
Czekaj. Ej, dobra, to jest jakieś obrzydlistwo!
O fuj!
Strzelam do tego!
Ej, to rozkłada tą maść na podłodze!
Ej, strzeliłem to. Jaką maś?
Taką maść.
A, to pleśń!
Tak.
Ej, patrz! To jest, to chodź do mnie szybko!
Czekaj, ja wezmę tam owcę.
Szybko, stary, chodź do mnie, szybko! No dobra, już nieważne, ale...
Idź tam, owca, idź! Nie, to się nic nie dzieje.
On coś się respi?
Ja nie wiem, czy coś respi, ale to chyba się rozrasta.
Halo?
Fuj, jaki glut!
Dzień dobry.
Co to za dźwięk? Co to za dźwięk?
Nie wiem, stary. Dobra, to jest mega...
Ej, to się to zabić chyba.
Czekaj, grzyby jakieś tutaj postawił.
Kurde, co on co to sam stawia?
Moldy mushroom jakiś. Ej, co jest z nim?
Ej, nie da się go zabić.
No nie, on jest śmiertelny, stary.
Kurde, ile to ma życia?
Ej, dobra, my powinniśmy pójść spać, nie?
Ej, lepiej tego nie dotykajmy, nie?
Tak mi się wydaje. No, lepiej nie, bo to jak to wybuchnie.
Dobra, chodźmy, chodź, tak, racja, chodź spać.
Dobra, dobra, szukam łóżeczkę tylko.
Tu nie ma łóżka, tu nie ma, tam będą łóżka. To się chyba rozrasta, to cały czas jakieś dźwięki wydaje.
Dobra, ej, raz, tak, zobacz. Dobra, nie, my idziemy spać, stary, idziemy spać, idziemy spać.
Kurde, tu nie ma łóżek.
Tutaj jest chyba jedno łóżeczko. Ta villager tu śpi w tym łóżeczku, to ja tu się kładę.
Tu nigdzie.
Musisz znaleźć drugie łóżko.
Kurde, ja muszę znaleźć, poczekaj. Dobra, widzę domek, widzę domek.
Dawaj, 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 dawaj.
Co to jest za obrzydliwa infekcja?
Do spania!
Idę spać. Czemu są pioruny?
Idziemy spać.
Ja się cykam, dobra, idę spać.
I masz?
Kimam, no. Dobra, jestem, chodź do tego, zobacz, co tam się dzieje, chodź.
Dawaj, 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 dawaj. Tylko tam małe jedzonka, stary.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, jakiś robal!
O fuj, co tu się odwala?
Widziałeś? Są jakieś robaki!
Obrzydlistwo, Co to jest? Co to jest, widzisz to?
Obrzydliwe, obrzydliwe, obrzydliwe. Ej!
Ej, ten robak idzie do nas, nie może nas do...
Stary, stary, zobacz! Tam na polanie jest jakiś zombie, jak widzisz?
Gdzie?
Na polanie, tam!
O fuj!
Dobra, to jest mocne. Patrz to!
Ej.
To... I wykuje!
Co to było?
Czemu tam jest... Widzisz villagera?
No tam jest villager w środku.
Ej!
O fuj! Da się to zabić?
Ale czemu to jest... Nie wiem, stary. Da się, da się.
Zabiłem to, zabiłem to, zabiłem to.
Te robaki do mnie idą chyba.
Te małe gniotki, kurde.
Te robaki do mnie chyba idą.
Ała!
Uważaj!
Gryzie, gryzie!
Uważaj, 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 uciekaj stąd.
Nie chcę się zmienić. Nie chcę się zmienić.
Uciekajmy stąd, uciekajmy stąd. Chodźmy z drugiej strony, z drugiej strony.
Dobra, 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 dobra.
Ej, dobra, musimy poczekać, stary, jak to się rozrośnie, ty.
To nie jest infekcja zombie, tylko to jest jakaś... To cały czas umiera.
Infekcja jakichś dziwnych tych.
Kurde, gluty, gluty, ała, ała!
Ale zobacz, to jest jakiś zombie w ogóle, one wszystkie się będą infekować?
Co jest grane?
Widzisz tego ziomala tutaj?
Tak, widzę.
Ej, ty, kim ty jesteś?
Co?
O!
To jest zombie, uważaj!
O, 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 o!
Nie daj się mu dotknąć!
Dobra, dobra. Ile on ma życia?
Nie daj się mu dotknąć.
Dobra, stary, spoko, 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 spoko.
Ej, idzie do mnie.
On coś rozsiewa, patrz.
O fuj!
Dobra, uważaj, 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 uważaj.
O!
Biegnie, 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 biegnie.
On daje jakieś kolce pojawia.
Kurde, te pnącza. Ła, ała, dostałem, dostałem.
Ej, to bije! To bije jakby.
Stary, to jest coraz...
A! On to mnie bije!
A, co to było?
Co to było?
Ta owca się zamieniła w coś.
No właśnie widziałem, ty no... Zdążyłem to zauważyć, ale...
Ale obrzydliwe.
Ty, a co jeśli ja się zainfekuję zaraz i ja będę jakimś infektem?
Nie, przestań. Ej, patrz! On też infekuje cały świat.
Ej, tak, oni wszyscy będą się...
Ej, widzę! Czekaj.
Co?
Tam na górze, villager.
Co?
Villager się zmienił w coś dziwnego.
Nie.
Chodź, chodź to zobaczyć.
Co ty gadasz, stary? Tam nie było żadnego villagera.
Nie żartuję, nie żartuję.
No nie normalny villager.
Jest, zobacz, co to jest?
O my god, zobacz, on zamienia kolejnych!
Na czole ma grzyba. Ej, zobacz te zwierzęta.
On zamienia kolejnych! Patrz, to tam są wszystkie zwierzęta zainfekowane już!
Ich jest coraz więcej. O nie, biegnie do mnie, biegnie do mnie.
O nie, dobra, uważaj, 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 uważaj.
Biegnie do mnie! Uciekajcie! Uciekajcie wszyscy stąd! Co wy robicie?
Co to ma być?
Dobra, on tu biegnie, nie.
Ej!
Okej, zabiję go.
A no, to ty, to ty. On ma tyle HP?
Ile on ma życia? Kurde, ale jest przerażający.
Dobra. Jest, pokonałem go!
Dobra, zabity, zabity.
Ale nic nie dropło z niego.
Jest przerażający, jest przerażający, obrzydliwiec.
Ale po prostu są kolejne, są kolejne! Widzisz to?
Kurde, nawet owca, jak ta owca? O ma... co to jest?
Obrzydliwe. Dawaj.
Spadać stąd!
No bo to jest serio obrzydliwe, stary.
Umierać! Umierać, kurde.
Dobra, dobra, dobra. Ale dobra, co my możemy zrobić? Tu są kolejne, to jest cała wioska.
Ej, ty widzisz tą krowę?
Właściwie, jaką krowę?
Patrz na to, ona ma tarczę.
Ta krowa ma tarczę?
Tam. Widzisz to? Co to jest?
Czekaj, idę.
Jaka wygięta?
O, fuj, dobra, to jest serio obrzydliwe.
To jest ten, może te robaki to zainfekowały.
No może tak, może faktycznie, no. Ej, patrz, jest więcej tych robaków.
Gdzie?
Tutaj właśnie jednego trafiłeś, biegnie do mnie, biegnie do mnie!
To ten robak?
No.
Ej, z ostatnich do ciebie biegnie!
Aj, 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 aj.
Nie daj się dotknąć, to jest najważniejsze.
Spoko, tutaj oni nikt nie wejdą. No właśnie na dachu być, to będzie git, stary.
Ała! Nie, robak, zostaw mnie.
Stary, uważaj.
Kurde, dobra, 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 zabiłem, zabiłem.
A tamten ziomal cały czas infekuje?
No i tak stoi w miejscu chyba w sumie.
On zainfekował całą wioskę, stary, teraz.
Serio, serio, tak. Przecież nie, jest coraz więcej tego.
Jakiś mały koteczek nawet to jest. Ej, on niszczy te bloki w ogóle. Oła! Oła!
Co? Uważaj.
Dostałem.
Kurde, on też infekuje tamten zombie.
Ej, masz chlebek? Masz chlebek?
Mam, no.
Daj mi, dropnij, dropnij.
Trzymaj, trzymaj dużo, trzymaj dużo. Ej! Tu się coś rozrasta, co to jest?
Owieczko i co? Co to jest?
Patrz na to! Kurde.
Widzę to, to mnie atakuje.
Nie możemy, nie możemy. Daj się dotknąć owce.
Co?
Daj się dotknąć owce.
A!
Nie, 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 nie zmieniła.
Stary, mam 1,5 HP!
Kurde, co to? Bo one mega dużo biją.
Ona tak, ona mega dużo bije. Nie mam ammo, nie mam ammo.
Kurde, no. Ile tu jest ej!
Dobra, to jest przewalone, to jest przewalone, stary.
To się rozrasta! Dobra, zabity.
Ej, dobra, one są takie mocne, te moby wszystkie. To jest szok.
Mega, mega mocne.
Ej, dobra, co my teraz powinniśmy zrobić?
O kurde, o fuj, jaki obrzydliwiec.
Te dynie w ogóle... Co to jest?
Patrz, to wszystko oddycha.
Ej, patrz, to rośnie, to rośnie, to pewnie to rośnie takie duże, jak było tamte.
Ła, zginę, zginę.
Patrz.
Jem jabłko.
Uważaj.
A nie mamy nic, stary, ale wiesz co, ja myślę, że żadna zbroja nas przed tym by nie uchroniła i między...
Kurde, bo nie mamy żadnych zbroi ani nic. Ale przesada, mega przesada.
tak.
Dobra, Krysia, ci powiem, że to jest coraz gorzej. To z minuty na minutę jest coraz tego więcej.
Wiesz co? Wiesz co, ja się boję stąd w ogóle wyjść.
Nie no, musimy działać, serio.
O.
O, przed nami jest! Trzeba go wkurzyć. O kurde, przesunął się.
O kurde, stary, dobra, wiesz co?
Czekaj. Jeszcze ktoś jest na...
My...
Ej, normalnie osadnicy, zobacz!
No i ostatni ocaleni.
Patrz! O, co to za oko? O mega.
Okej, chodźmy tam, proszę, do nich może.
Ja nie możemy się zbliżać za bardzo, żeby nas nie pozarażali.
Stary, ja mam karabin i nie zawaham się go użyć.
Ej, to oko na mnie patrzy.
Da się gapić, ty. Ocznik. O.
Się da zabić normalnie. To okno nic nie robi, to oko nic nie...
To jest mega easy. Panie oczko, dostaniesz ode mnie pa.
O kurde, co tu się... A, coś się zrespiło, uważaj!
To. O!
Tam! Za dużo ich, za dużo ich, za dużo ich!
To już znamy, to już znamy.
Za dużo ich!
To dawaj z karabinów, dawaj z karabinów.
Dobra, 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 dobra. O kurde.
Stary, ale to wygląda, zobacz, jak to wszystko wygląda!
Ile ich tu jest? Nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Omygy, omygy. Ała, dostałem hita!
Uważaj, co to za dziwoląg!
O nie, co to jest, stary? To jest mój koniec!
Mega, mega dziwne moby.
Nie, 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 żeby mnie tylko nie zainfekowali!
Zginę, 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 zginę!
O!
O, Krysia, nie wiem, gdzie ty jesteś, ja muszę się schować. Pozabijają mnie. Kurde, ile to ma życia? O, zabite. A, zabije mnie! Dobra. Ty, rzucił we mnie ktoś okiem jakimś.
Jakim okiem, stary?
Jakimś okiem. To te oczy ewoluują i one są coraz mocniejsze.
Okiem? O kurde, to będzie... O kurde, to będzie teraz mocniej, nie?
Ej, co to są za drzewa?
Ej!
Oczowe.
Oczne drzewa, oczne drzewa!
Oczne drzewa jakieś, no.
Dobra, stary, nie wiem, czy to jakaś nowa faza nie jest, nie?
Ej, tego jest tego coraz więcej, jest tego coraz więcej.
Myślisz, że my... Ej!
Czy to ci bije?
Ej! Kto mnie bije?
Nie! On cię zainfekuje, Krysia!
Ale kto? Ale kto? Ej!
Robak! Robak cię Nie, nie, Krysia, ja się nie zbliżam do ciebie.
Ej, dobra, dzięki stary, nie! Dzięki, że mnie uratowałeś. Ja się czuję wyśmienicie, wiesz?
Co?
To moje oczy.
Co?
O!
Ej, one rzucają! Ej, nie.
O!
Krysia. Ty, ten osadnik jest coraz silniejszy. Co? Kurde, jaki twardy! Zabity. Spanaj, nie będzie się ewoluować. Krysia, gdzie ty jesteś? Kryś. Co? Gdzie ty jesteś?
La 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 la.
Jesteś w tym domku? Nie. Nie, no nie mów, że się... Nie mów, że się zamieniłeś. Co to za dźwięki? Nie, ja nie chcę, ciarki mnie przeszły.
A! O, Palion, jestem! Jestem, jestem!
Gdzie jesteś?
Byłem, nie wiem, jakby nie mogłem się obudzić. Jestem w środku wioski, ale...
Ja tam nie pójdę do ciebie, bo mnie zabiją wszyscy.
Coś jest nie tak.
To jest wszystko tak pozarażane, tu już nie ma w ogóle życia.
Ała! Ej, dobra.
Kurde, te oczy we mnie strzelają.
Stary, co to ma być? Co to ma być?
Strzelam w te oczy. Gdzie ty? No, spróbuj jakoś dotrzeć do...
Jestem w domku, jestem w domku, jestem w domku.
W którym domku?
No, w takim jednym domku, a nie widzisz mnie?
Kurde, nie da się pozabijać tych oczu.
Kurde, dobra, stary, idę do ciebie, idę na górę, idę na górę, dawaj na górę.
Dobra. Dobra, zabijam oczy, które we mnie rzucają.
Tylko mega wolno chodzę, tak mega wolno, stary.
Co to są za oczy? Ała!
Dobra, jestem obok ciebie, stary. Po prawej stronie jestem, tutaj jestem, cześć.
Gdzie? Aaaa, zostaw mnie! Zostaw mnie!
Co?
Zostaw mnie! Ty się zamieniłeś!
Ale ja się nie zamieniłem.
Ty się zamieniłeś!
Ja jestem ptysiem cały czas, ty.
Nie jesteś ptysiem!
No jestem ptysiem.
Ty umierasz?
Nie, co?
Nie, ta infekcja mnie też dopadnie zaraz.
Nie. Czuję się bardzo dobrze, Palion.
Ja nie chcę, ta infekcja, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę.
Ej, ale patrz, ja mogę sobie wejść tego ziomala.
Ała, zginę!
I nic mi się nie dzieje.
Nie, zginąłem, zginąłem. Dobrze, że od upadku, nie od tego. O kurde. Spadaj stąd. Kurde, to już jest przesada, co tu się dzieje? Nie, cała wioska już jest przejęta, widzę, ja już nic nie zrobię. Krysia?
Uuu.
Nie, Krysia, ty masz...
Gdzie jesteś?
Proszę cię. Proszę cię, Krysia.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Gdzie?
Za tobą!
Aaaa! Zginę!
Ale jestem nieśmiertelny!
Zamienisz mnie, zamienisz mnie, zamienisz mnie, zamienisz mnie.
Jestem nieśmiertelny i nic mi nie zrobisz! O, o.
Ja cię nie mogę zabić.
No bo jestem nieśmiertelny.
Kurde, to... O! Trafili mnie! Co się ze mną stało? Ej, ty jesteś normalny?
O, jestem normalny, ale wyszło ze mnie coś dziwnego!
Patrz!
To ty?
Jestem tym okiem obrzydliwym.
Palion?
Krysia, ja idę do moich przyjaciół.
Ej, patrz to! Patrz to, co się stało! Patrz, co się stało!
I patrz, we mnie już nie strzelają.
O! O, dobra, to jest koniec, stary. Cała wioska została zainfekowana.
Krysia, ja idę do swojej rodziny, Krysia.
Nie, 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 nie! Nie mogę ci na to pozwolić, stary!
Idę do swojej rodziny, O kurde!
Ej, pamiętaj!
Co tu się odwala?
Wojanowice, stary, zielony kolor!
Nie, Krysia, tutaj...
Ej, dobra, to jest przesada. Ja muszę uciekać, ja muszę uciekać stąd!
Co tu się odwala?
Ja muszę stąd uciekać!
To są moi przyjaciele!
Nie, dobra. Palion, Palion!
To są moi przyjaciele!
Ja ci już nie pomogę nigdy!
Krysia, tu jest super, musisz tu... Co to za kwiat przed nami?
Właśnie widzę, że tutaj wyrasta całkiem niezły kwiat.
Ale fajny.
A!
O, widzowie, wydaje mi się, że to już jest infekcyjny koniec. Zostaję tym okiem do końca życia.